Hehehe. Pojebała mi się droga.
No.
Bashanem się tu mieściłem, kurwa.
No, bo bashan był wąski.
Tym nie wjedziemy tu.
Co ty?
Co ty gadasz?
No co ty, <laughs> chyba po poręczach bym musiał jechać. No i na przykład widzisz, zobacz kurwa, ty se tam pod tą góreczkę wjechałeś zajebiście, a ja chłopie ledwie skręciłem kurwa, nie?
Tak?
No.
No właśnie. Sprawdzę to. Ale to masz chyba szerszego dzika. Tylko że ja tędy chciałem przyjechać, nie wiem czemu tamtędy my przyjechali. Mówię, ścieżka rowerowa, będzie lipa. Jedzie tu dzik, co ty gadasz?
Co?
Dobra. Chodzi jak masełko, kurwa.
Co ty gadasz? Luz jest?
Gdzie?
pięć centów?
No po, na stronę, nie? Tyle samo z drugiej strony jest. Wejdzie ci?
No ja mam szerszy.
Może ci się zmieści, kurwa.
Gorzej jak się wejdzie tam na końcu.
Fu, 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 fu. I co?
Kurwa, jaka pogoda się zrobiła.
No? Ja, ja bym tam przejechał.
No.
Dzikiem.
No nie wiem, no jak jest szerszy, to ten.
Próbuj, bo było centymetry zostały. Będą jaja.
To, to czołgaj się.
Boże. Tak se tu dojedzie jak ja, wycofasz. Bij wsteczny. Hehe.
Zmieści się chłop? Uuu, zatarasowanko będzie. Uhuhu. <laughs> Blokada była. Wejdzie dziczyzna? Mi na styk wszedł. Zapomniałem, że byłem ostatni raz tu baszankiem.
No?
A baszanek wchodził, kurwa. A to już szerokie dziki. Jedzie C B pięćset po moście. U. E, tyle samo ma po bokach co ja. Prawo, prawo. A.
Ja nie mam takiego odczucia, wiesz o co chodzi. Jak jadę już nie raz o krawężnik zajebałem.
Ale musisz pojeździć, to się to wiesz, wyrobi się.
Oko przeprawa.
<laughs> Gogle zaparowane w chuj.
Można by... No, mówię, to jest kurwa wie.
A zobacz, sto procent hopie nic.
Aha, tędy pukałem, wiesz jak? Muszę se kupić kask, kurwa.
Ja zamówiłem Foxa. Zamówiłem Foxa kask. Przyjdzie we wtorek pewnie, w poniedziałek wyślą.
No iść po ten kask, kurwa, normalny, chłopie. Bez okularów, bo okulary są chujowe na maksa.
No a ja normalny helmet zamówiłem. Ale ten już się po obdzierał trochę, to mówię, będzie nowy.
Wszedłby.
Co?
Wszedłbym, tylko nie wiem jak czy bym zszedł.
Eee, no nie, B N T nie oglądałeś? Na YouTubie, co ty to? Jak wejdziesz, to i zajdziesz.
Tak.
Ja bym wchodził w ogóle od drugiej strony, żeby tam się podciągnąć do góry i sobie na drabinkę już wejść, nie? Aha, ale drabinka jest z tej strony przecież. Pojebało mi się.
Wszedłbyś bez problemu.
Czyli tu trzeba się podciągnąć, pyk, pyk. No ja powiem ci, że zadanie jak za łebeczka się wchodziło na wszystkie kurwa drzewa i ten.
Wątpię, czy zejdę, czy będziesz strażaków wzywał.
Nie, to wtedy z drabiny się opuścisz na rękach, na ostatnim szczeblu i pyk na nogi.
Jed... No, to ci się łatwo mówi.
Tak, no bo zobacz, ja dosięgam prawie do, do tego, nie?
Wiem!
Jak będziesz wisiał, to będziesz tu miał nogi.
Niżej nawet.
No.
No tak, tylko że...
Co ty, zejść to na lajcie już.
Jak się przepnę?
Tylko nie wiem, czy tam te, te drzwiczki są u góry zamknięte, żeby nie da się na platformę wejść chyba. Chyba że nie mają kłódki, kurwa, nie wiem.
Co?
Zobaczysz zresztą, czy te drzwi mają kłódkę, czy nie. Eksploracja. No. Widziałeś jaki B N T, kurwa?
Kurwa!
Banot jak skurczysyn. Otwarta?
Co?
Otwarta bramka? Otwarta.
Otwarte.
Ale jaja.
Same zamykacze.
Telefonu nie wziąłeś, żeby zdjęcie dzików zrobić z góry.
Co?
Zdjęcie dzików.
To mama aparat.
A?
Kurwa, jeszcze nie jest ze mną tak tragicznie.
Ja bym podjął, wiesz, jakie wyzwanie bardziej trudne, ale boję się. Wszedł, wszedłbym na rurę i po rurze do góry do ciebie, wiesz jak.
No i stąd by było zajebiste. No. A Załebka by to zrobił bez problemu.
No, ale teraz już się boję, że się przechylę.
Co ty? Okrakiem.
No.
<laughs>
Ta, jedynie, nie?
Załebka by to zrobił, nie masz bez problemu.
Dzikiem bym tam wjechał, jakby był węższe te rury, trochę bliżej siebie. <laughs>
Tu by było zajebiste, bo rzeka widać zajebiście stąd, nie? Te szuwary to i tu jakby dziki stały na moście, kurwa, wie. Fajne zdjęcie.
Tylko że wiedziesz, co chwilę rowery na most wjeżdżają i nie idzie zdjęcia zrobić.
Fajne.
My tu byliśmy to poza sezonem letnim, chyba w październiku czy w listopadzie nawet z Miłoszem. To nie było nikogo.
Nawet rzeczka wyschła, kurwa, nie?
Wyschnięte, no.
Bardzo mało wody, zarośnięte tatarakami jak. No się nie sturlaj do rzeczki.
Co?
Do rzeczki się nie sturlaj. Ja na, ja na ten zardzewiały bym, tą rurę bym tam wszedł zaraz, ale...
Jak to było?
Pff, jakby wpadł do tego bajora śmierdzącego.
O ty, o tu
Nie, nie wpadłbym, tylko że się ubrudzę cały.
skurcz nogi mam.
Bo tam to zardzewiałe.
Jak to kurwa było?
Co ty to?
No kurwa. Wejść, zejdzie gorzej zawsze.
<laughs> Co ty gadasz? Jedną nogę teraz w dół i zawiśniesz się na tym i...
Jak tu kurwa weszło? Tą nogą byłem tam chyba. I tą postawiłem tu wtedy. Na ręka teraz.
Hmm.
Mówiłem ci, że robię to nogę.
Dawaj nogę w dół i już automatycznie pójdzie wszystko. <laughs>
Ciężko się.
Widzisz?
Bo robisz przeciwwagę, wiesz, masą, nie? A ta, od tamtej nogi to byś pojechał w dół, kurwa.
Masa to u mnie nie stykała na silniku, widzisz.
A ja kurwa pamiętam, jak spadłem z naczepy, to proszę cię.
I problemy były. <laughs>
Pamiętam to kurwa. On zajebał człowieku, jak zobaczyłem ten kurwa kątownik tu kurwa koło głowy chłopie.
Mhm. Jak skakali z dachów, to raz tak przyjebałem, że nogi nie zam- znaczy zamortyzowały nogi, ale było za wysoko, kurwa. I kolanem sobie w zęby przyjebałem. Wara rozjebana, chopie, krew się leje.
Też no, kurwa. Kolanem w zęby.
Kurwa, łebki to miały pomysły zawsze.
No.
Z dachów, z garaży my skakali. No. Masa nie stykała na silniku i dźwig nie działał, wiesz o co chodzi.
O.
Niby wiesz o co chodzi teraz. No i ładowania nie było przez to. Sprawdzimy, ale już jeżdżę dwa dni.
E, dobrze jest.
czternaście trzy.
Co?
Na włączonych światłach. O, czternaście cztery, czternaście trzy.
Majster powiedział, że, że mi się zdarzy to samo kiedyś.
Na włączonych światłach się.